Witajcie. Jak widzicie, mam na blacie dwie pary Hardenów. Zapytacie się, dlaczego dwie pary Hardenów? Ponieważ mamy tu kolabo. Znaczy tu. Tu mamy do czynienia z Hardenami, które widzieliście już u mnie na kanale nieraz. A tutaj mamy kolaborację z Danielem Patrickiem. Ej, chyba teraz sobie uświadomiłem pierwszy raz, że Patrick to jest chyba jego imię. No bo Daniel jest pierwszy. LeBron James, no to pierwsze się podaje imię. Nie wiem. No. Co do samych... O, przepraszam, muszę wyciągnąć. Co do samych butów. Różnice są od razu widoczne. Po pierwsze, no tutaj wszędzie jest sygnowany Daniel Patrick, tutaj na sznurowadłach, tutaj na wkładce też jest walnięty po całości. Tutaj ta guma ściągająca. O kurde, ona tu jest pokryta jakimś gumowym paskiem, takim jakby naklejką, która łącznie tutaj tworzą trzy paski Adidasa. Tutaj no to jest zwykłe, wiadomo, po prostu koszykarskie, żeby wygodne było. Tutaj przód cały, ten toolbox mamy ze skóry. I to powiem wam, że całkiem dobra skóra, naprawdę jestem zaskoczony. Tutaj mamy oczywiście po prostu zwykłą gumę, żeby po prostu chronić palce. Tutaj zapiętek, oczywiście materiał jak cały but. Tutaj również skóra. No chyba już nie tak dobra jak na toolboxie. Troszkę inaczej. O, drodzy Państwo, zapomnieli jednej kulki z wywietrznika wyciągnąć. O nie, powinienem zwrot walnąć. No nie, tak to nie będzie. Oczywiście napisy tutaj są bardzo podobne, oba Design with James Harden, Light Strike, Light Strike na podeszwie. Sama podeszwa też się od siebie niczym nie różni. Oczywiście na języku tutaj mamy trzy paseczki. Te trzy paseczki z języka, one pojawiają się na ubraniach i innych rzeczach z serii Jamesa Hardena. Można je tam zobaczyć. Czy dla mnie to takie przerabianie loga Adidasa na takie, nie wiem, do mnie jakoś nie trafia, nie podoba mi się.
Mogliby... James Harden ma swoje logo jakieś butów? Nie no ma. To takie logo H. To mogliby już tego bardziej korzystać. Tutaj nie rozumiem, po co to jest. To jest chyba w ogóle na wszystkich koszykarskich. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzach. Język nawet. Tu język jest taki bardzo nieprzepuszczający powietrze. I mamy tutaj zwykłe logo Adidasa. To nie klasik, tylko to zwykłe. I wizualnie powiem wam, ostatnio jestem strasznym fanem zielonego w każdej postaci. Nie wiem, jak wcześniej nie miałem żadnych butów, to teraz naprawdę mam ich kilka par i jestem strasznym ich fanem. Kompletnie nie mam pojęcia dlaczego. Nie wiem, co mi się odkleiło na ten zielony. Tutaj jeszcze wewnątrz buta mamy takie jakby łaty, jakby krowie wzory. Autograf oczywiście tego Patricka od wewnętrznej, troszkę inaczej metki są rozmieszczone, ponieważ tutaj mamy na języku metkę w tych Patricka, a tutaj w zwykłych Hardenach mamy z boku od wewnętrznej strony meteczkę. No. Buty bardzo mi się podobały od początku. Chciałem je, ale jak wiecie, butów Adidasa nie kupujemy za retail. Za te buty dałem 192 zł. Tak. Minus 50 i od tego jeszcze kod rabatowy i po prostu buciki są moje w tym momencie. Już skoro skończyliśmy porównywać, teraz pogadam o samym bucie. Kolabo. W tym momencie pojawiło się z kolabo na Hardenach czwórkach te oraz te z Gwiezdnymi Wojnami, te takie fioletowe. Nie urzekły mnie one, są dla mnie średnie, to lekko powiedziane. Mają wyjść jeszcze te z McDonald'sem. Tutaj wstawiam ich zdjęcie. Nie są jakieś wybitne. Jeju, jaki zmarnowany potencjał. Dużo bardziej z tej kolaboracji z McDonald'em podobają mi się albo Timaki, a najbardziej podobają mi się właśnie Dejmy szóstki. Dejmy szóstki w tej zielonej kolorystyce. Bardzo fajne. A wiemy, że Adidas, kiedy wypuszcza kolaborację, to czasami nie wypuszcza całego razu, całego paku, tylko potrafi wypuścić po jakimś czasie, tak jak na przykład Spider-Man z Mitchellem. No, i te z tych dwóch, które wyszły w tym momencie i z tych, które mają wyjść i które są zapowiedziane, bo może wyjdzie coś innego, są butami najciekawszymi. Te są zdecydowanie butami lifestyle'owymi. No spokojnie można je, no pewnie jest napchane poduszek, spokojnie można je założyć do gry, chociaż wiadomo, że nie będą tak dobrze wentylować, ponieważ wentylacja w Hardenach czwórkach jest kozakiem. Tutaj, no wiadomo, mamy zastosowane inne materiały, więc to będzie zupełnie inaczej oddychać. I Może nie być tak wygodnie, ale jak to będzie do końca, to zobaczymy dopiero. Co do samych, czy ja je będę używał do gry? Myślę, że tak, że... Poczekajcie, poczekajcie. Mam zielone skarpetki. To ja taki zwyczaj, kto mnie nie zna, ten wie, że na meczach na jedną połowę zakładam jedne buty, na drugą połowę drugą, to one z promodelami na zmianę. No, zdecydowanie, zdecydowanie może być to ciekawa opcja. No. Z mojej strony to chyba wszystko. Nic więcej o tych butach w tym momencie nie mogę powiedzieć. Może nagram jakieś tam kilka słów o nich albo gdzieś napiszę i zobaczymy, jak się sprawują. Dobra. I dajcie znać, czy chcielibyście recenzję tych, skoro już jest recenzja zwykłych Hardenów. No to piszcie w komentarzach. I pamiętajcie subskrybować ten kanał. No, dobra. Wielkie dzięki. Na razie, cześć.